Ponownie w letnim studiu Anywhere TV, w naszej ostatniej, trzeciej już kolejnej rozmowie. W ramach uliczek Fabryki Norblina my tutaj przybliżamy miejsca ciekawe na mapie Fabryki Norblina, a także zaglądamy za kulisy i poznajemy osoby za kulisami tutaj tych miejsc w Fabryce Norblina. I tak oto dzisiaj porozmawiamy sobie o biznesie rodzinnym, bo nie też bez powodu, bo otaczamy się wokół troszeczkę tego biznesu tutaj w Fabryce Norblina, tego biznesu rodzinnego właśnie. Ze mną Marta Motz, właścicielka Motz Szwajcowska, właścicielka i twórczyni, tak, Bibi's Cafe Bar tutaj w Fabryce Norblina, a także współtwórczyni Coastal marki odzieżowej oraz dr Adrianna Lewandowska, ekspertka troszeczkę po drugiej stronie, ale jak już zdążyłyśmy porozmawiać, że rzeczywiście też od tej strony praktycznej, również odnośnie biznesu rodzinnego, doradca sukcesyjny, a także założycielka Instytutu Biznesu Rodzinnego. Dzień dobry. Porozmawiamy sobie o tym biznesie rodzinnym. Z czym on się wiąże dzisiaj dla Was?
To jest takie ciekawe pytanie, nie? Biznes rodzinny to są takie dwa wyzwania. Ja lubię sobie o tym myśleć, że takie dwie planety. Biznes to jest Mars, a rodzina to jest Wenus. Nagle nam się te dwie planety gdzieś tam w naszej konstelacji krosują. My musimy budować statki planetarne, bo to, co działa na Marsie, prawdopodobnie nie zadziała nam na Wenus. To, co działa w rodzinie z kolei, prawdopodobnie nie zadziała w biznesie. I to jest naprawdę bardzo trudny układ, prawda, godzenia codziennie tych wyzwań, gdzie one tak naprawdę są sprzeczne i te paradoksy wcale nie są takie oczywiste. Bo w biznesie musimy realizować cele, musimy być profesjonalni, musimy być restrykcyjni. W rodzinie kochamy mimo wszystko, a nie za coś, tak jak w biznesie chwalimy za cele. Tutaj kochamy pomimo. Więc ci, którzy prowadzą rodzinne biznesy, doskonale wiedzą, o czym mówię. To jest to nieustające łączenie tych dwóch planet.
Marta się zgadza z doświadczenia swojego, czy rzeczywiście jest trudno oddzielić?
Tak, oczywiście. Teraz dołączyłam do brata grupy Full House Grupa, która buduje dużo restauracji i barów. I skupiamy się bardzo mocno też na rozrywce w nich i aktualnie tak, jakby praca z bratem też w rodzinnej jakby strukturze, ja jak najbardziej. Jest to też jest to po prostu pełne pasji i myślę, że to jest tak niesamowicie. Jest to trudne, jest to połączenie dwóch światów, tak jak właśnie Adriana wspomniała, ale jest to skupione w 100% jakby na miłości jako core i takiej lojalności. I myślę, że to jest, dlatego się wstaje rano i się cieszy na jakby następne wyzwanie, tak? A praca przy, jak ja mam braci, jest wspaniała, bo się widzisz tak naprawdę z najlepszą osobą w pracy na co dzień, więc...
I można motywować się.
Procentowo, dokładnie.
Mhm.
No i ta lojalność, której się po prostu, żeśmy tutaj też rozmawiały o tym, się nie kupi. To jest coś, co jakby, to jest naprawdę nie do przecenienia. To jest, menadżerowie są kochani, cudowni, wspaniali, ambitni, ale brat zawsze jest bratem. I jakby i ta jego lojalność, to jego oddanie, to, że pracuje z mamą, to, że pracuje z ojcem, który nade wszystko mnie kocha i jakby zawsze będzie mnie chronić. Znowu, bardzo trudne, ale jak potrafimy sobie to poukładać mądrze, no to może być niezwykłą wartością.
I to, że się siedzi przy stole później świątecznym <laughs> i jednak się ma te wszystkie sytuacje rodzinne, które bardzo też umieją rozluźnić jakieś napięcia biznesowe. I myślę, że o dużo łatwiej, szybciej się przepracowuje to, bo jednak ma się na końcu tak naprawdę ten wyznacznik, że jednak rodzina najpierw, a biznes drugi.
To ważne. No i ważnym też tematem, o którym już tutaj zdążyłyśmy gdzieś wspomnieć, jeśli chodzi o biznes rodzinny, jest temat sukcesji i jest on bardzo ważny i istotny. I ja bym chciała się zapytać, czym dokładnie Pani się zajmuje, jeśli chodzi o to doradztwo w tym biznesie?
No to rzeczywiście szerokie pytanie, pewnie tyle czasu nie mamy, ale tak sprowadzając do takich trzech głównych obszarów, na których cały Instytut Biznesu Rodzinnego jest oparty, to pierwszy obszar to są w ogóle badania. My robimy dużo badań po to, żeby mieć takie poczucie, że nie, że nam się wydaje, bo porozmawiałam z koleżanką jedną, drugą, piątą, tylko że tak po prostu u nas jest. Mało tego, to są badania, które sięgają też do licencji szwajcarskich, w ogóle zagranicznych, po to, żebyśmy zobaczyli jakiś benchmark, żebyśmy mogli złapać w ogóle optykę, jak to w Polsce jest. Więc po pierwsze Instytut bada, po to, że jak potem pani powiem, że tylko 8% dzieci chce przejmować te biznesy, to ja wiem, co mówię, bo sami żeśmy to badali. Jak mówię, że tym samym 92% rodzin biznesowych nie będzie miało naturalnego kontynuatora, dlatego mówię o tym głośno, żeby jeszcze była refleksja na to, być może coś zmienić można i tak dalej. Więc jakby to są rzeczy, które wiemy, dlatego żeśmy to zbadali. Więc najpierw badam. Pracujemy z uczelniami, z profesorami i tak dalej. Po drugie, jesteśmy mocno w edukacji, czyli edukacja to są wszelkie kongresy, które robimy, festiwale, które organizujemy, szkolenia, workshopy, po to, żeby edukować, żeby robimy w Polsce sukcesję po raz pierwszy. Ta fala pokoleniowa jakby naprawdę idzie po raz pierwszy tutaj, więc mega ważne jest to, żebyśmy mieli bardzo dobre takie best practice, żebyśmy sobie łapali to, gdzie ktoś indziej zrobił to dobrze, jest w czwartym, piątym pokoleniu, rodzina się dalej kocha i majątek rośnie, bo to są dwa, jakby tego trzeba pilnować jednego i drugiego, więc to jest edukacja. I trzeci to jest doradztwo. Pracujemy mocno z rodzinami, dlatego mówię, jesteśmy praktykami z krwi i kości, dlatego że jesteśmy w setkach rodzin biznesowych na przestrzeni 25 lat, gdzie z całą naszą grupą ekspertów Instytutu Biznesu Rodzinnego, to jest ponad 30 osób, jesteśmy w różnych tematach, w różnych rzeczach, które są potrzebne właśnie specyfice family business, czyli psychologowie, mediatorzy, prawnicy. Czasami trzeba jakby kogoś pogodzić, a czasami trzeba kogoś rozplątać z udziałów, więc to są tego typu obszary.
To jest skomplikowany świat i nie wszyscy go rozumieją, więc akurat tutaj Adriana skupia jakby tą całą infrastrukturę, żeby jednak pomóc komuś i dotrzeć do takiej, no, tej takiej chęci bycia, powiedzmy, lepiej, fajniejszą strukturą i pogodzenie właśnie dużo takich emocji, które często są jakby korem naszej pracy. Ale myślę, że warto powiedzieć, że jesteśmy w Fabryce Norblina, która naprawdę skupia bardzo dużo rodzinnych biznesów i jest to niesamowite, bo to są od najmniejszej sytuacji, jak pożyczenie kilo mąki od jakiegoś najemcy do drugiego najemcy. Dlatego to miejsce cały czas żyje. Myślę, że to była strategia jakby wynajmu tego budynku i to naprawdę się sprawdziło, bo jesteśmy tutaj, pilnujemy, żyjemy i dodajemy swoją cząstkę do tego. No i właśnie jesteśmy w stanie zaprosić nie tylko najemców, ale też eventy, żeby jednoczyć jakby te społeczeństwo, które tutaj jest. I właśnie robimy kongres razem w październiku. Może Adriana powie.
To już kolejny kongres po dużym sukcesie ubiegłorocznego, jakby kontynuujemy to nasze partnerstwo właśnie tutaj. Nieprzypadkowo, jak mówi Marta, bo niezwykle ważna jest pewna autentyczność, która stoi za historiami, które też pokazujemy na kongresie. 13 października w tych przestrzeniach spotykamy się z... Dobra. Spotykamy się z rodzinami właścicielskimi, które przyjeżdżają jakby z całej Polski, a goście są z zagranicy, po to, żeby opowiadać, przyjedzie między innymi pan profesor Peter May. Myślę, że ciekawy wątek, który będzie podjęty, to jest od firmy rodzinnej do rodziny inwestującej. Bo czasami jest tak, że ten biznes kończy się w jakimś momencie i warto jest też zrobić redefinicję biznesu, prawda? Jakby zobaczyć, co my razem możemy robić innego.
Tak. Albo następna generacja ma inny pomysł na siebie. Jak można to połączyć?
Tak. I to są mega ważne też tematy, impulsy, żeby pokazywać, że nie kończy się nasza przygoda z rodzinnością, nawet wtedy, gdybyśmy sprzedali firmę, bo to zależy od nas, co my dalej z tym zrobimy. Więc kongres będzie na pewno dotykał tematów family office, fundacji rodzinnych, bardzo ważny temat, przekłamywany ciągle, niestety jakby nie zgłębiany do końca. Fundacja rodzinna może być cudownym narzędziem, jeśli jest w domknięciu całego procesu sukcesyjnego, to na pewno tak. Więc tematy poważne, ale podane myślę, że przyjaźnie, bo właśnie w takiej atmosferze z rodzinami, z którymi jesteśmy blisko w relacjach.
Myślę sobie, że ten temat też sukcesji, przyjmowania w ogóle biznesu to jest też duża, duża odpowiedzialność, bo zawsze mamy to świeże spojrzenie i to spojrzenie może być zupełnie inne. Czy to rodzi też pewnego rodzaju czasem konflikty?
Pani powiedziała czasem?
Oczywiście, świat... Tak, <laughs> cały czas.
Pani redaktor.
Cały czas. Myślę, że też świat ewoluuje, więc akurat ta najnowsza generacja może dostrzegać totalnie Co innego i myślę, że to jest jak najbardziej i myślę, że jak się jest w rodzeństwie, to właśnie trzeba dawać tą szansę i może łączyć te generacje, prawda, i przysiadać.
A wiąże się to z presją?
Słucham?
Wiąże się to z presją? Taką?
Tak, tak, oczywiście, że tak, tak, tak.
Jak lata temu byłam na stypendium w Szwajcarii, to jakby w ogóle zdecydowałam się prowadzić moje doradztwo w kierunku firm rodzinnych. To rzecz, którą tam usłyszałam tak bezdyskusyjnie. Pani doktor, firmy rodzinne mają tylko trzy wyzwania. Rynkowo, biznesowo mają trzy wyzwania. Pierwszym jest sukcesja, drugim jest sukcesja i trzecim jest sukcesja. Z całą resztą firmy rodzinne naprawdę sobie świetnie radzą. To jest ten moment, w którym się zatrzymujemy i trzeba się pochylić nad tym, co ta sukcesja jest, dlaczego ona te emocje wywołuje, bo oczywiście wywołuje. Myślę, że doświadczenie kobiet w tematach sukcesyjnych jest bezcenne, z większą empatią, z dużą wrażliwością. Czasami trzeba jakby zmoderować rodzinę, bo to jest to, co Marta powiedziałaś przy tym stole rodzinnym potem będąc, ja też tak zamykam oczy i myślę sobie, jak często jest tak, że nagle widzimy się w innych rolach, w innej sytuacji, to wszystko zmienia, ale tam potrzebny jest moderator tego, kto to podbije, kto powie, dopowie i to są bezcenna właśnie postać, to są mamy.
Zmienia, tak. No tak, zawsze mama. <laughs> Zawsze mama. Myślę, że też są takimi jak się oczywiście naturalnie sprzecza w rodzeństwie na przykład, to wiem, że każdy dzwoni do mamy osobno <laughs> i mama później musi delikatnie próbować.
Też są takimi gąbkami, jak Czyli też ma wyzwanie, większe wyzwanie.
Oczywiście. Myślę, że ma gigantyczne wyzwanie, tak?
Mhm.
I też musi bardzo wierzyć w to, co razem budują, prawda? Żeby zrozumieć, że warto jest jednak scalać wszystkich i to wszystko naprawiać.
A gdybyście miały takie rady dać też firmom właśnie rodzinnym, w którym momencie myśleć o tej sukcesji należy?
To taka rada, którą lata temu przeczytałam, to jej Peter Drucker udzielił na tak postawione pytanie i on powiedział wprost. Moment, w którym czujesz, że twoja firma tak się dobrze rozwija, że nie jest to projekt tylko kupił, sprzedał, ale jest to projekt, do którego możesz zaprosić swoje latorośle, to to zrób w pierwszym dniu, kiedy tak pomyślisz. I często my robimy to za późno, bo my myślimy, nie wiem, 60, 70, też znowu odwołuję się do naszych badań, które mówią na postawione pytanie, jak myślisz, jak szybko zrobisz sukcesję? No w rok. Szwajcarzy mówią 7 do 10 lat. Nie miej złudzeń, to potrwa, więc to trzeba zrobić wcześniej, kiedy masz siły na to, kiedy masz apetyt na to. No ale też musi być gotowość rodziny i tutaj z drugiej strony na to patrząc, im wcześniej, tym lepiej.
Tak, 100%. Im wcześniej, tym lepiej.
Myślę, że to jest też temat, który warto, tak jak już wcześniej wspomniałyśmy, jest to temat rzeka, którym pewno warto rozwijać i rozwijać więcej, więc też super, że tworzycie kongres.
Ale jak rozumiem, jest to wydarzenie, na które kogo byście zachęciły najbardziej, żeby zerknął?
Kongres Four Generations, on ma też nazwę taką, czwórka z przodu dla czterech pokoleń, czyli od najstarszych do najmłodszych, ale do wszystkich tych, którzy mają takie poczucie, że bliska jest im ta narracja, którą tutaj słyszymy tak pięknie przez Martę opowiedziano, że narracja struktur rodziny biznesowej może być czymś, czemu chcą się oddać, co może być ich taką życiową pasją i dedykacją. Nie korporacja, nie urząd, tylko właśnie family business. Więc dla właścicieli, dla sukcesorów, ale też dla mam, specjalne zaproszenie dla mam, które nie pracują w biznesie, ale ich rola jest...
Ale rozwiązują wszystkie problemy związane z biznesem.
Tak jest, tak.
Dla rodzeństwa młodszego, które może jeszcze nie jest w biznesie, ale powinien się jak najbardziej włączać.
W takim razie zapraszamy serdecznie.
Zapraszam.
Na pewno podlinkujemy też informacje o kongresie gdzieś w opisie do zagłębiania tematu.
Wspaniale. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję pięknie za spotkanie. Do zobaczenia.